Pierwszy raz kosteczka. Ach, ach, jaka kość. A tu proszę, nieużyta siostra nie pozwala drugiej wziąć. Moje nie dam. Biedna złota. A czarne się dogadują wszystkie. O proszę. Jakie tu warkoty odchodzą. Ach, ale kość wołowa. Taka kość. Uuu, hu, hu. No co, nieużyta siostra, nie? A tam do trzech się pchać nie będziesz? Och.